Siemanko, przed wami fajdek21. Dzisiaj pokażę wam, jak przetrwać pierwszą noc w Minecraft. Więc tak, po pierwsze musimy uzbierać jedzonko. Więc tak, trzeba znaleźć las, jakikolwiek. Pierwsza podstawowa rzecz to crafting table. Patyki. Ja sobie tutaj uzbieram trochę drewna i zaraz po przerwie wrócę. Dobrze, ja już to uzbierałem. I tak, przerabiamy to sobie na deski. Robimy crafting table lub jak to inni mówią, pudło. Tak, u mnie zawsze, przynajmniej ja tak robię, że po pierwsze kilof drewniany, kopię się tak, oczywiście chcecie szukać diaksów i kopiecie się tak bardziej głębiej, to nie polecam, bo to można wpaść do lawy albo gdzieś tam w kanion i się dednąć. O, mamy już nawet węgiel. Czasami się tak może foksnąć. <clears throat> Można go oczywiście wykopać drewnianym kilofem. Ja zrobię cięcie i po przerwie tu. Dobrze, już wykopałem. Tak. Trzeba wykopać też kobla, oczywiście. Też podstawowa rzecz. No ja tak nie mogę po prostu drewniane ity. Muszę mieć kamienne przynajmniej. Tak. Po pierwsze robimy mieczyk. A właśnie, jest taka opcja w Minecraft, że można sobie wyłączyć potwory. Tak. No, to jest bardzo fajna opcja. Pokażę wam zaraz, jak się to robi, tylko sobie tu skraftuję wszystko. Wszystkie potrzebne rzeczy. No i tak. Trochę pochodni. Oczywiście nie za dużo, bo jak sobie zabijemy jakieś zwierzątko, to później to usmażymy. Więc tak. No, teraz zabijemy sobie zwierzątka.
Dobrze. Dobrze, ja już wróciłem po przerwie, więc tak. Szukamy miejsca na dom. Ja tak byle jaki wybuduję sobie, no tutaj nawet, nie wiem, gdzieś pod ziemią. No tak w ziemi sobie wchodzę. No bo to pierwsza noc, to nie musi być jakiegoś domu, willi. I tak, jak już wykopiemy sobie ten domek, tutaj bierzemy dirt albo cobblestone. Jak robimy jakiś taki domek z drewna, to drewno bierzemy, czy jakieś inne materiały i się tak podbudowujemy, żeby było widać nasz domek. Tutaj żeby się nie zgubić, no bo to pierwszy raz domek. Dajmy sobie tu pochodnie, bo w nocy to tutaj crafting, drzwi robimy. No i taki tu mamy domek. I jeszcze co nam potrzeba? Zgadnijcie. Wełna. Tak. Czasami są takie biomy. <coughs> Przepraszam. Czasami są takie biomy, że nie respią się na przykład owce, krowy. Ja miałem raz takiego biomu, co były owce, ale żadnych innych mobów nie było. Więc tak, co zrobić? No, możemy poczekać, przeczekać w naszym domku. Tutaj noc. Albo jak mamy tą wieżę, to pójść gdzieś dalej, poszukać. Jak nie znajdziemy, to przeczekać. Albo wyjść z domu i pozabijać pająki. Jak mamy już tą sieć, to ją tak układamy tutaj, tak na wzór craftingu, crafting table'a, tylko oczywiście z tego, no, z pajęczyn. I powstaje nam w ten sposób wełna. Tak. No i to na tyle. Aha, jeszcze zapomniałem. Miałem wam pokazać, można sobie przełączać na kilka trybów gry. Hard, Peaceful, znaczy od nowa zacznijmy. Peaceful to bez potworów nie ubywa jedzonka. AC Normal, hard to jest najtrudniejszy. Bardziej polecam już dla tak średnio, dla tych dobrych graczy to normal. Bardziej dla zaawansowanych to hard, bo wiadomo, o wiele trudniej, więcej tych się respi. Więc tak, peaceful. No i tu możemy bez potworków grać. Nie odbiera nam jedzonka, nie trzeba mobów zabijać żadnych. No. Więc myślę, że filmik Wam się spodobał, a więc zapraszam do subskrybowania i łapkowania. Też nie zapomnijcie udostępnić filmiku kolegom.